Witam wszystkich na moim kanale Jak zrozumieć szczura. Dzisiejszym tematem będą zadławienia u szczurów oraz jak sobie z nimi poradzić, czyli pokażę Wam, jak poprawnie wykonać windę oraz poruszę kwestię różnic pomiędzy zadławieniami a dusznościami.
Więc windę robimy w ten sposób, że po pierwsze musimy prawidłowo chwycić szczura, obejmujemy go dokładnie dłońmi. Ważne jest, żeby zabezpieczyć palcami łapki wszystkie, czyli zablokować i przednie łapki, i tylne łapki. O, widzicie? Obejmujemy cały brzuszek, mocno chwytamy szczura, tylko pamiętajcie, nie miażdżymy, ale chwytamy na tyle mocno, żeby on nam się nie wyślizgnął. U góry też sobie zablokowujemy palcami tutaj e, ciało szczurze, więc o, w ten sposób jest nasz model porządnie złapany. Widać? Dobrze. I teraz pamiętajcie, że w czasie windowania głowa szczurza najpierw wyląduje w górze, a następnie będzie leciała na dół. Dlatego ważne jest, żeby ten chwyt był mocny i szczur nam się nie wyślizgnął. Teraz Wam pokażę, jak robimy windowanie. Szczur znajdzie się, tak jak mówiłam, najpierw u góry, a następnie jego głowa poleci na dół. Pamiętajcie o mocnym chwycie, więc zaczynamy. Od góry przygotowujemy się i robimy jedno mocne szarpnięcie w dół, tak jakbyśmy keczup wyczupywali. O tak, hop. Widać? Wymierzcie sobie odległość, żeby nie uderzyć szczurem o ziemię. Jeszcze raz pokażę. Tutaj trzymamy i hop. W dół. Możecie po zrobieniu windy chwilę zatrzymać tego szczura w tej pozycji. I tyle.
Poza samym windowaniem ważną czynnością jest oczyszczanie dróg oddechowych szczura z nagromadzonego śluzu. Mamy na to co najmniej trzy sposoby. Można go usuwać za pomocą gruszki dla dzieci lub jakiejś pipetki. Możemy używać ręcznika papierowego lub chusteczki, jak widać na filmiku. Lub przy dużych ilościach śluzu możemy wykonać odsysanie metodą usta-pysk. Podobnie jak przy resuscytacji obejmujemy pysk szczura swoimi ustami i wysysamy śluz. Jak wygląda dławiący się szczur? Jest niespokojny, mlaska językiem, sporadycznie łapie powietrze pyskiem. Może się zdarzyć, że kilka razy intensywnie będzie łapał powietrze, ale to nie będzie długotrwałe. Taki szczur będzie cofał głowę i ślinił się, ale z tendencją do coraz rzadszych tego typu odruchów.
Teraz chciałam poruszyć ważną kwestię niewydolności krążeniowej i wynikającej z niej duszności, która bywa mylona z zadławieniem. Niewydolność krążenia jest chorobą podstępną. Rozwija się bardzo długo, bez wyraźnych objawów klinicznych. Oznacza to, że wiele chorób serca przez długi czas nie daje objawów możliwych do uchwycenia przez właściciela. Może się zdarzyć, że szczur trafia do lecznicy w stanie obrzęku płuc, wcześniej nieleczony, ponieważ nikt o jego chorobie nie wiedział. Wskutek niewydolności serca często dochodzi do zastoju krwi w naczyniach płucnych. W tej sytuacji nadmiar płynu z naczyń przedostaje się do pęcherzyków płucnych. Gdy ilość płynu w pęcherzykach zwiększa się, dochodzi do sytuacji zwanej obrzękiem płuc. W obrzęku płuc ilość płynu w pęcherzykach płucnych i oskrzelach jest tak duża, że uniemożliwia szczurowi normalne oddychanie. Szczur ma ogromne trudności z oddychaniem, czasem leży z rozstawionymi łapami, ma wyciągniętą głowę i otwartym pyskiem próbuje łapać każdy oddech. Pamiętajmy, że obrzęk płuc jest stanem zagrożenia życia i wymaga natychmiastowej konsultacji weterynaryjnej. Osoby niedoświadczone w pierwszym momencie może zmylić zachowanie szczura i mogą uznać, że się zadławił. Jednak między dusznością a zadławieniem są różnice. Szczur, który się zadławił, cofa głowę, mlaska językiem, jego oddechy pyskiem są sporadyczne. Ślini się, ale jest przy tym różowy, stabilny. Przy duszności oddechy pyskiem są regularne. Szczur próbuje łapać powietrze jak ryba. Często jest wiotki, siny. Niestety każdy przypadek jest inny i często są to niuanse w zachowaniu zwierzaka. Dlatego jeśli nie macie pewności, że szczur się zadławił pokarmem, najlepiej od razu udajcie się do weterynarza. Jeżeli jesteście pewni, że to zadławienie, wykonajcie windowanie. Jeśli objawy zadławienia zaczną ustępować i szczur będzie wyraźnie i dość szybko wracać do normy, obserwujcie jego dalsze zachowanie. Jeśli w miarę upływu czasu nastąpią jakiekolwiek objawy zmiany zachowania, apatia, osowiałość, mniejszy apetyt, niższa temperatura ciała, świszczenie, cokolwiek, co nie jest normą dla danego szczura, jedźcie na kontrolę do weterynarza. Zdarzają się przypadki zachłystowego zapalenia płuc jako wynik zadławienia. Na koniec zapraszam Was do obejrzenia kilku filmików ze szczurem, który się nie zadławił. On się dusi z powodu niewydolności serca.